Witajcie na kolejnej wyprawie po Górach Sowich i projekcie Rise. Znajdujemy się dzisiaj w kompleksie Gontowa. Dzisiejszy odcinek jest jednym z pierwszych z naszej serii, w którym przyjrzymy się olbrzymowi pod względem hipotezy budowy kwater głównych Hitlera oraz późniejszych przekształceń ich w podziemne fabryki zbrojeniowe. Zapraszamy na eksplorację. Dobra, weszliśmy. Całkiem ciekawie to wygląda. No ale do rzeczy. Kompleks Gontowa był drążony w piaskowcu, oczywiście za pośrednictwem pracowników przymusowych. Składa się on z czterech sztolni. Trochę woda przeszkadza. My znajdujemy się w sztolni numer 2. Próbujemy przedostać się i wyjść sztolnią numer 1. Jest jeszcze sztolnia numer 3 i 4. 4 jest zamknięta, a w trójce były prowadzone badania poszukiwawcze. Znaleziono tam 6 odnóg i porzucono prac. Dochodzimy do pierwszego zawału. Całkiem ciekawie to wygląda. Ojej, oj, trochę niebezpiecznie. Widać odwierty. No, przyświecimy. No, zupełnie jak na Soboniu. W końcu to Rise. Mocowania na kable. Następne. No, ciekawie, ciekawie. Oj, ten obwał nie wygląda zachęcająco. Wszystko się posypało. Potężne zwały piaskowca. No, chciałbym przypomnieć, że piaskowiec jest bardzo kruchy. No, musimy się tędy przedostać. Poczekam chwilę na kolegów, bo to jednak niebezpieczna akcja. Dobra, grupa w komplecie. Przedostajemy się przez pierwszy zawał, który no, nieciekawie wygląda.
Idź pierwszy.
O, następny odwiert. Ale lepiej tędy przysmyknąć szybciej. Jest tu trochę nieciekawie. Niebezpieczne miejsce. Oby nic nie zahaczyć. O proszę, jak tu się posypało. Też chyba jakaś odnoga, tak? Tak, tak, jesteśmy w tak zwanym miejscu. Tam. Takich sam jak odnaleziono w sztolni w Lubaniu. No tylko tu one nie są dostępne. Tu moglibyśmy kawałek podejść, ale tam się zaraz chodnik kończy. Nie ma sensu ryzykować. Będziemy próbować się przedostać dalej.
Oj, dawno nie chodziliśmy przez takie zawały. Się wszystko odspaja, w każdej chwili może odpaść. No cóż, jest to ostatni z obiektów, który nam pozostał z Rises podziemnych. No i siła wyższa, musimy to zaliczyć. Nie jest tak źle, wrażenie robią tylko te obwały. Sporo się tego obsypało, ciekawe dlaczego. I jak dawna tutaj to dalej leży. Prawda, trzeba uważać, żeby nic nie zahaczyć. Kolejna z odnóg. Tu może zejdziemy, zanim koledzy przyjdą. Już tam dalej nie będę się pchał. Sam. No jednak kawałek tej tamy byśmy udokumentowali. Tutaj dalej obwaliska. No i tu się kończy przodkiem tama. I oczywiście rzecz jasna odwiertami. W takiej tamie mogła być nawet wartownia strzeżąca wejście do głównego ciągu. No ma się tutaj co walić. Dobra, wracamy do głównego ciągu i czekamy na kolegów. Dzieci moi kamraci. I tutaj nas znowu wita woda i kolejne obwały. Dobra. Ekipa cała, możemy eksplorować dalej. Fajna duża obudowa górnicza. Ciekawe grzybki. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. Meszkiem porośnięte. No i tu się zaczyna. O! Tu już resztki po obudowie, ale tu jeszcze coś tam, coś tam zabezpiecza, trzeba przyznać. Dobrze jest, że jest w ogóle, niż by miało nie być. Kolejna woda, kolejne obwały. Kołki. No najprawdopodobniej na elektrykę. No sztolnia taka dosyć, dosyć. Ciągle niespodzianki pod nogami z sufitu. To chyba nie jest odwiert. Coś za dużo to. No dalej.
No dobra. Kolejne obsypy, obwały. O, tu mamy łącznik za sztolnią numer 1. No ale oczywiście pójdziemy dalej ciągiem korytarza. Zresztą do końca. I później wrócimy naokoło do sztolni numer 1. No, ktoś tu ładnie poukładał, bo na pewno to nie jest naturalne. Fakt, że materiał pochodzi stąd. Zrobił alatamę. No, skończyła się woda. Możemy trochę dalej poopowiadać. O, tu jest dokładnie ten łącznik. Tak. Tu nam się odspoiło. O, ponad 3 metry do odspojonego fragmentu. Ale my kierujemy się dalej prosto. Idziemy naokoło. No i co? Kompleks Gontowa łącznie mierzy 680 metrów. Tak jak już mówiłem, składa się z 4 sztolni. My idziemy głównym korytarzem sztolni numer 2, kierujemy się do sztolni numer 1. Ogólnie dzisiaj mamy do przejścia na jedynce i dwójce 180 metrów. I proszę teraz zobaczyć. I to już jest raczej hala. Tu mamy mało odspojenia. I to wygląda na halę. Tak jak mówiłem, przyglądamy się projektowi Rise pod względem pewnej hipotezy, podpartej na odnalezionej w Koblencji w Niemczech raportach. Owe raporty nazywają się raportami Schmelchera. Sigurd Schmelcher był architektem organizacji Todt. Był on odpowiedzialny za planowanie 19 kwater głównych Adolfa Hitlera. Kompleks Gontowa według danych raportów był przeznaczony dla wojsk SS, Schutzstaffel.
Takie plany były do końcówki 1944 roku. Raporty konkretnie pochodzą z kwietnia 1944. Ale przy samym końcu 1944 i na początku 1945 padł rozkaz o zaniechaniu prac naziemnych i adaptacji projektów podziemnych w fabryki zbrojeniowe. Owe hale pasują i do pierwszej koncepcji, i do drugiej, ze względu na to, że jeżeli do pierwszej koncepcji jako główna kwatera SS powstałaby tu obudowa górnicza, betonowa, to ten piaskowiec nie miałby wpływu na to, na obsypywanie. Ze względu na to, że przy obudowie on by się już nie obsypywał, nie ulegałby wietrzeniu. Korytarz byłby o wiele niższy i wiadomo, o wiele bardziej wygodny. Jednak mając z tyłu głowy późniejsze rozkazy z 1945, to również mogło śmiało zostać zaadaptowane na hale produkcyjne. Ta hala ma 5 metrów wysokości. To już jest druga. Śmiało można powiedzieć, że mogli coś tu robić. Owa adaptacja, przekształcanie kompleksów podziemnych w fabryki zbrojeniowe miała na celu przesuwanie frontu w stronę rosyjskiego. Niemcom kończył się czas i już to nie były żarty dla nich, więc skupili się na szali zwycięstwa, żeby przeważyć szalę zwycięstwa. Lecimy dalej. Skręcamy w prawo. O, i tu dochodzimy do czegoś bardzo ciekawego. Po raz pierwszy raz na naszych tych tak zwanych dzikich eksploracjach mamy jawne dowody działalności nazistów w kompleksie Riese. Oryginalna wąskotorówka. Najoryginalniejsza. Nikt nie zdążył jej wyszabrować. Cieszy taki artefakt. Mieliśmy już różne artefakty na swoim koncie. Skleszczone wiertła, blachy górnicze, ale oryginalnej wąskotorówki z II wojny światowej jeszcze nie mieliśmy. Po raz pierwszy. Szczerze jej zawał. Tylko dlatego nie została wypruta po 45, bo niestety takie rzeczy się zdarzały, były normą dzienną, że szabrownicy po prostu szabrowali to na złom. Dlatego też mamy takie sztolnie, jakie mamy, po takich chodzimy praktycznie pustych, ogołoconych. Zaraz po II wojnie w większości tych sztolni były takie wąskotorówki, lutnie, być może trochę elektryki, no ale jak wiadomo, czas robi swoje i ludzie robią swoje.
Bardzo cieszy taki artefakt. Warto było tu przyjść. Idziemy dalej. No i kolejny obwał. Grupa wyprzedziła. Jak tam panowie? Tlen w normie? Zawał pokonany. Idziemy dalej. Tu już mamy ciąg sztolni numer 1, którą mamy zamiar wyjść. Odnoga. Ale tu jest coś ciekawego. I wygląda na oryginalne. Zajrzymy, no. Kawał rurki gwintowanej. Ja drogim widzom powiem, co to jest, bo ja się domyślam. To jest takie coś od takiego czegoś do takiego czegoś. Lecimy dalej. Dobrze być wyuczonym. Kolejny z przodków. Mam nadzieję, że ten film jakoś wygląda. Ze względu na skakanie na tych obwałach. Kolejna ładna komora. Tak, jesteśmy w głównym ciągu. Bodajże mamy jeden z dwóch obwałów do wyjścia. Albo już ostatni. No, tu też nam się odwaliło. Tak, drodzy widzowie, to jest ostatni z obwałów. Kierujemy się do wyjścia sztolnią numer 1. Zdrowo się posypało. Na dzień dobry wita nas woda. Ostrożnie tu panowie. No, coś podobnego. Podobny obwał jak nas przywitał na dzień dobry w sztolni numer 2. Tak samo sztolnia numer 1 nas wita. Tak, już przed nami wyjście sztolnią numer 1. Tutaj troszeczkę więcej wody. No. Panowie, na kalosze może być płytko. Za głęboko. Na pewno odradzam iście środkiem.
Dobra, ale my się zmierzamy ku wyjściowi. No i oczywiście do podsumowania. Obawiam się, że moi koledzy nie wyjdą. Ze względu na to, że ja tylko posiadam spodnie buty przy sobie. I w nich właśnie idę. Oni są w kaloszach. Jakby to powiedzieć, są bez szans. Wody jest po kolana prawie. O, wczoraj były opady, może ma to coś wspólnego z tym. Przezorny zawsze zabezpieczony. To co? Widzimy się na podsumowaniu.
Słuchajcie, skończyliśmy naszą eksplorację sztolni Gontowa. Weszliśmy wejściem numer 2. Wychodzimy wejściem numer 1, za nami krata. Na szczęście otwarta, nie trzeba się przyciskać. Przy wejściu zawały, przy wyjściu woda. Także tak źle i tak niedobrze, ale na szczęście jak są kalosze długie, to ta woda jest niegroźna. Można chodzić w spodniobutach, nie <clears throat> jest tak źle. Sztolnia Gontowa należy do następnej sztolni z rodziny Rise, którą żeśmy już sobie zwiedzili. Jest niebezpieczna, jak każda sztolnia, ale przy odrobinie rozwagi i zdrowego rozsądku naprawdę można bezpiecznie tą sztolnię przejść. Teraz coś kolega powie.
Na podsumowanie. No, Rise tym razem zaskoczyło piaskowcem. Jesteśmy przyzwyczajeni bardziej po obiektach olbrzyma do gnejsu. Chciałbym dodać, że sztolnia jest dosyć niebezpieczna ze względu na wietrzenie tego piaskowca, ale jest ciekawa, trzeba to przyznać. Dużo odwiertów. Widać, że było to kute ręcznie siłami pracowników przymusowych, obozantów z Gross-Rosen. Warto było tu przyjść i tak jak już mówiłem, jest to następna seria naszych odcinków pod względem przyglądania się olbrzymowi jako projekcji kwater głównych Hitlera i przekształtowania ich w fabryki podziemne III Rzeszy. Także do zobaczenia na następnych ciekawych wyprawach.
Na razie.